Zapłać za wspólną modlitwę. Bardzo dziękujemy księdzu dyrektorowi Piotrowi za słowo inspiracji o świętej Kindze, o soli i świetle i zapraszamy na dalszą część. Siostra Janina z całą załogą przygotowała wiele atrakcji. Kolejnym punktem jest program oficjalny, który za moment rozpocznie się w P C U, a później festyn rodzinny, na który wszystkich zapraszamy. Bardzo bym prosił tak praktycznie, jak będziemy wychodzić, proszę Was, bo za moment ślub wchodzi, wyjdźcie bokiem do ścian, bardzo o to proszę. Prosimy o błogosławieństwo, byśmy byli solą ziemi, światłem świata i dla wszystkich, i dla tych dzieci, i dla siebie nawzajem, byśmy do tego ideału świętości i w przedszkolu, i we wszystkich posługach, i miejscach, i powołaniach, który, w których jesteśmy, którymi idziemy, realizowali.
Ze swej strony bardzo dziękuję księdzu proboszczowi za zaproszenie i siostrze dyrektor. Sam absolwentem nie jestem tego przedszkola, ale tak osobiście ze świętą Kingą mocno, myślę, jestem związany, tym bardziej przez swoje posługiwanie w duszpasterstwie małżeństw i rodzin jako następca księdza naszego proboszcza, który również tę samą funkcję pełni. Na dzisiejsze świętowanie przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.